Co tu się dzieje? Przyszedł pod twój zestaw.
Ja pierdolę.
Zawraca.
Tylko wymarzysz.
Siemaneczko. Dzisiaj jesteśmy na łódce z Mariuszem. Z Mario Prosem, tak? Dobrze mówię?
Mario Bros. Black Cat Team Polska.
Mario Pros. Tak jest. Lokalny przewodnik na Mazowszu. Dzisiaj Maciek uczy się sumiarstwa. Ja jestem tylko jak taka przyzwoitka. Siedzę i nic nie robię, ale coś tam zawsze ponagrywam. Jakiś materialik właśnie próbujemy zgrać. Mam nadzieję, że też będą ryby.
Już były na ekranie, nie?
Nie, na ekranie były, już były pod zestawem nawet, więc
Coś się dzieje.
coś się dzieje właśnie tak.
Wiecie, we Włocławku ogólnie w tym roku był mój znajomy dwa razy. Mówi, nie ma sumów, nie ma. Pływał 2 dni, nic nie złapał. Nie widział nawet ryb. Już mi zaszalała ryba bardzo mocno. Bardzo często jest tak, jak sum podchodzi, to ryba strasznie szaleje. I co? No i już mnie Płock strasznie zmęczył. Już mam dosyć tego Płocka. To jest za dużo łódek, za dużo wszystkiego. Zmieniłem miejscówkę, przyjechaliśmy na Włocławek.
Ale tutaj widzimy, że jest pusto. Tak naprawdę presji wędkarskiej nie ma.
Tu nie ma łódek, nie ma presji. Sumy jakieś tam widzieliśmy, coś tam się...
No nie jakieś tam, bo to były takie no dwójki z zapisów to były.
Nie, ładne, ładne sumy, tak, tak. Więc widzieliśmy ryby, to najważniejsze dla mnie, bo się martwiłem, bo kolega ostatnio 2 dni pływał, nic nie widział. A my już widzieliśmy, więc myślę, że po prostu ta ryba jest... Jesień zaczyna powoli do nas witać, więc ta ryba myślę, że tu zejdzie po prostu, tak? No tu słuchajcie, spójrzcie, jakie tu mamy głębokości.
Jesteśmy tutaj, mamy 11,2 metra.
11,2 metra mamy teraz, tam było 12,5, więc myślę, że tu ryba powinna jesienią schodzić. Ale to jest moja teoria.
Na zimowisko, tak.
Moja teoria, znaczy nie tylko moja, dużo ludzi. Powiem wam jeden bardzo dzisiaj news, co mi zadzwonił kolega, też przewodnik. Rozmawiałem z nim, wysłał mi zdjęcia. Jest tam gdzieś na wodzie. Ryby kurwa są w tarle. Normalnie pogryzione, dzisiaj złapał 3 sumy, nieduże. I były wszystkie 3 pogryzione, a dwójki widział jak na ekranie po 4 sztuki. Normalnie przy sobie pływały, więc myślę, że ryba jest jeszcze w tarle. Nie wiem, jak to jest możliwe.
Ryba zgłupiała po prostu.
On mi aż wysłał zdjęcia tego, że mówi, no Mariusz, kurwa, no zobacz, mówi, ja ci wysyłam zdjęcia, no zobacz, są pogryzione.
Są anomalia duże, wiesz?
W tym roku w ogóle, zobacz, rano budziłem się ostatnio, było tak jak jechaliśmy na zawody na Orzysz, 3 stopnie, a później było 25, 27 stopni w dzień, więc ta ryba też głupieje, nie wie, co się dzieje.
Mhm. Tak. No tak, wiadomo, to jest kurde, w ten rok jest tragiczny. Z kim nie gadam, z kim nie gadam, to jest naprawdę.
Bardzo.
Już ja też miałem już w bani swoje jakieś, coś źle robię, coś nie tak, ale już dzwonię po całej Polsce do kolegów.
No przecież masz znajomych w całej Polsce, prawda?
Tak. No i wszystko robię tak, jak oni robią, wszystko. No niestety, no. Słuchajcie, Marek Gaczkowski w tym roku łapie ryby, tam jest trochę inaczej, bardziej umiar, ten, wiesz, wszystko tam jakoś u niego inaczej.
Nawet kiedyś? Mhm.
I tam jakoś te ryby biorą jeszcze. Choć jest, to wiadomo, no jest super wędkarzem.
Nawet kiedyś wysłałem ci takie zdjęcia ze Szczecina. Pamiętasz? Tam gdzieś spod mostu czy coś i mówię, że zobacz, tam łowią po 3-4 sztuki dziennie, a ty spojrzałeś na to i mówisz, a bo to jest mój kolega akurat.
Tak, no to...
Tak, to o tym wiedział nawet.
No, akurat o nim rozmawialiśmy, wtedy złapał te 245 chyba, z tego co pamiętam, no.
No. Tak, 245 wtedy wyszła, no.
Teraz też piękną rybę złapał w tym tygodniu. Bardzo grubą.
Ale ty złapałeś fajną rybę na zawodach w Krakowie.
Tak, siadła, słuchajcie.
Siadła. Ile miała?
Siadła 219 i z trollingu 125.
219. I to, co mogę dodać, to pozamiatałeś te zawody.
Team Biały Węgorz miał wygraną. Fajnie wyszło.
Miał wygraną.
Super. No to jest taka...
Zadowolony jesteś ogólnie z nagród?
Tak, super nagrody. No teraz będzie drugi Panoptix na łódce, bo wygrałem.
No to już, bo ty masz 12-calowe tutaj i drugi też jest 12.
Nie, to jest dziesiątka.
To jest dziesiątka. A tamten jaki masz?
Dziesiątka, tak.
Też 10.
Też dziesiątkę.
No to słuchajcie, no tej telewizję będzie mu, Spotify'a będzie i Netflixa będzie tutaj miał.
Też dziesiątkę będą. Nie, będzie, słuchajcie, będzie tak.
Ops, przepraszam.
Będzie LiveScope i będzie, jak ten nowy?
Aha, ta nowa opcja, to jest perspektywa, tak, dokładnie.
Perspektywa. Tak. I perspektywa. Będzie nałożona na dziobówce i sobie po prostu widzisz sumy. Dużo anomalii wtedy wychodzi takich, że na przykład kwoczysz, prawda? I widzisz suma, jak jest na 20 metrach od ciebie i zaczynasz kwoczyć i duże ryby na przykład już uciekają od kwoka. To mój kolega zobaczył, nie? Że jednak, wiesz co chodzi?
Czyli przerost formy natury, czyli też nie można przedobrzyć z tym kwokiem.
Tak, no jak jest woda przykwoczona, to już naprawdę, to ryby już uciekają od kwoka.
A co sądzisz o ludziach, którzy mówią, że kwok jest, nie wiem, no taką metodą nie fair play dla ryb?
Nie fair play to ten, kto nie wypuszcza ryb, a nie ten, kto łapie ryby i wypuszcza. Tak samo jak ktoś mówi, że haczyk pod teaserem. Dobrze, no teraz rozmawiałem na zawodach z gościem, łapał na samą kotwiczkę. I mówi tak, 7 ryb mi spadło. Mówię, a miałeś haczyk?
Dokładnie.
No nie miałem. Mówię, no i każdy do niego, wszyscy sumiarze, to nie jest tak,
I te ryby są pokaleczone później, ale przez to, że one spadną po prostu.
wszyscy sumiarze mają dodatkowy haczyk. Wszyscy. Może tego nikt nie pokazuje, tak jak ja, bo ja po prostu Pokazuję, bo wypuszczam rybę.
No jesteś szczery, pokazujesz jak łowisz, no.
Jestem szczery i tak się łapie i tak łapią wszyscy. Ci, co mają pojęcie.
Właśnie, ci co mają pojęcie, bo niektórzy, wiesz, obejrzą film i tylko po prostu wylew hejtu i nic więcej.
Tak, zhejtują, że tak.
Tak, tak. W życiu nie był na sumach, w życiu z taką rybą się nie spotkał, ale najlepiej jest, wiesz, posiedzieć w domu przed tym, wziąć sobie paczkę chipsów, <laughs> piwko Leszka i napisać to po prostu, tak, tak.
Bo... No. Tak, i napisać. Ten taki i taki. Ostatnio była śmieszna sytuacja, bo Sebastian Kowalczyk zrobił live'a i tam jakiś mój hejter coś tam zaczął, pamiętasz? Na mnie cisnął. Zaczynam, weszłem na tego live'a, piszę, a ty do mnie mówisz, to jest ten hejter, co z tobą jedzie. A do mnie pisze, o Mariuszku, co tam?
No tak, no właśnie.
I ja z nim piszę, nawet nie wiedziałem, że to jest ten, co tak mnie ostro hejtował gość, nie? O.
Coś Maciek o piwku chciałeś powiedzieć. Pewnie chciałeś piwko z Bakisty.
Tak, wyjmij z baki.
<laughs>
<laughs> Będzie szło.
Patrz, jest. Jest, dwa sumy są, dwa. Jeden na dole, drugi na górze. Podnieś zestaw szybko. Podnieś jeszcze, jeszcze, jeszcze. O kurwa.
Ruszył, sposzył się czy poszedł do niego?
Cicho, cicho. Dotknął plecionki mojej. Ale jest drugi. Cicho, teraz się nie ruszaj. Ale kurwa, kaban. Nagrywaj go.
Cały czas się nagrywa.
Cicho, cichutko teraz, panowie. Cicho. Ale grubas. Poszedł w drugą stronę. Pokaż go.
No jest tutaj cały czas.
A jest, nagrywa się.
Kamera jest włączona cały czas.
Cichutko.
Wszystko się nagrywa.
Widzicie? One kurwa na głębszym jednak trochę wolą.
Jak Maciek? Miałeś. Dotknął ci teasera i poszedł.
Niestety nie smakowało mi.
Nie spakowałem rosówki.
Słuchaj, ja dlatego tutaj specjalnie wziąłem ten preparat, panowie.
Leży z tyłu.
Gdzie on jest?
Za fotelem leżą.
Taka fajna naprawdę zapaszek. O, <laughs> znaczy zapach. Smród. Smród taki, że naprawdę. Proszę, weź, weź.
Czyli nie polecasz na dyskotekę, żeby to psiukać się tym?
Nie, nie. Psikaj, tylko proszę cię daleko od łódki, dobra?
Słuchajcie, jak chcecie w Sogo, żeby żadna pani koło was nie usiadła i was na drinka nie naciągnęła, to się wystarczy tym spsiukać.
Wiesz.
Tylko z daleka, żebyś później w samochodzie nie śmierdział.
Zobacz. Zobacz jaka woda. Proszę, mamy 13,5. Jest u mnie.
Teraz idzie do twojej przynęty.
Ale...
No, o. Tak jakby chciał zaatakować.
Cicho jebnie. Cichutko, cichutko.
No. Stoi. I jest przy twojej przynęcie. Poszedł w dół.
Nie wiem, czy tam dwa się nie kręcą, wiecie?
Ale był najpierw koło teasera, nie?
Tak, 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 tak. Zawraca. Dobra, zawraca.
Dobra, to idzie prosto mi pod zestaw. Dobra, teraz idzie do teasera. Poczekaj, opuść trochę. Dobra.
Ty idzie atakować.
Idzie, idzie, machaj delikatnie, delikatne, minimalne. Jest u mnie, zobacz, drugi.
Dwa były, tak.
Zobacz, jest, idzie do mnie do żywca, widzisz?
Mhm.
Patrz.
Podnosi się.
Idzie do mnie. Mała ryba, nie weźmie. Jest pod zestawem.
Pod samym zestawem chodzi.
Jebnie.
Walnie, walnie, teraz już walnie.
Jest, patrzy się.
Walnie.
Cicho teraz, panowie, tylko nie ruszcie się. Nie puknijcie. Chyba się zawraca. Kurwa, ty. 2,20.
Poszedł? Poszedł?
Palce poprzecinane. Szybko tą plecionkę zrzuciłem, nie? No i wyciągnąłem wtedy. Nie duży, bo 140, ale tak. Nie, nawet nie zdążyłem go, wiesz, tylko sekunda plama na tym, na echosondzie i od razu go.
Jakiego największego suma masz?
W Polsce czy?
I w Polsce, i nie wiem, tam Hiszpania, Francja, gdzie tam jeździłeś?
W Polsce 219, teraz to ten mój PB, tak.
219, no.
A Hiszpania 239.
239, no to są.
Jednego centymetra do 240 zabrakło. No ale teraz jedziemy 17 listopada, więc myślę, że rekordy będą pobite. No chłopaki rok temu, ja przez tą chorobę nie pojechałem, ale dwie 250 wyjechały im. 241 Mati złapał dużo, dużo potężnych ryb.
A teraz Mati ze stacji podobno coś fajnego złowił.
215 i 180.
I podobno pojechał tylko seks uprawiać na plaży.
<laughs> Pojechał z kobietą, tak.
Tak.
Pierwszy raz stacja stawiana. Tak wiesz, jako sam, nie?
I jaki rezultat? Jego sam.
Bardzo fajnie, super.
A to jest w ogóle twój uczeń.
No, kiedyś jak nie miałem z kim jechać do Hiszpanii, jak jechałem, to dzwoniłem do mojego kolegi właśnie, mówię, żeby ze mną jechał. On mówi, nie, ja nie pojadę, ale poznam cię z moim kolegą, on też lubi ryby. No i tak wtedy Maci zaczął sumy łapać.
Czyli wkręciłeś go.
Tak, kręciłem, no.
No to fajnie.
Fajnie, fajnie. Wczoraj był też na stacjonarce, ale nic mu tam nie wyszło. Ostatnio mieli też ładną rybę, ale plecionka im poszła.
Mariusz, o tych waypointach mówisz już od godziny czasu.
<laughs> Ja ani jednego nie...
I nawet jednego nie mamy wbitego.
Ale teraz już biję.
Okej.
Biję, bo nie znam tej wody aż tak dobrze, żeby...
Żeby na czuja tej napływać.
Tak, no. No to zobacz, jaka to jest duża woda. Weź
Nie, no to przecież nawet nie wiemy, czy tutaj, czy to będzie 50 metrów dalej, tak?
tu na czuja. A wiesz, jak jest z sumami. Nie ma, nie ma, nie ma. Jest, kurwa. Później nie ma, nie ma, nie ma. I znowu gdzieś tam. Jak są już jakieś gniazda mają, to one tam siedzą po parę sztuk. Napłynęliśmy miejscówkę, ile? Od razu
Dwie czy trzy od razu, tak, gdzieś.
dwie dwójki i jedna taka mniejsza była.
Tak.
No i tam było właśnie to gniazdo os, jak to się mówi, w które powinniśmy <laughs> zaznaczyć waypointa i napłynąć jeszcze raz.
Ale niestety za...
Przy dnie coś jest.
Coś tam się marzy, no.
Powiedz mi na temat kwoków. Ty zmieniasz teraz kwoki? W sensie na płytszą wodę, na głębszą wodę.
No teraz wziąłem takiego innego. No właśnie tu mam kozak, bo tu jest głęboko, mam zajebisty kwok tego Black Cata, on tak mocno wali, ale zostawiłem go w samochodzie, musimy się chyba po niego cofnąć, wiesz?
Mhm.
Bo on jest właśnie, nie dość, że jest super, ma, dlatego jest, bo jest długi. Tu mi jest troszkę niewygodnie tym krótkim kwoczyć. A tamten jest długi, myślę, że będzie idealny, więc zaraz chyba spłyniemy po niego.
No to jest kawał wody, nie? A tutaj, gdzie jesteśmy teraz, to jest jedno z głębszych miejsc tutaj na tym odcinku.
Nie, tam jest po 12,5 metra.
Po 12,5 metra.
Podobno gdzieś dochodzi tu do 14 nawet, ale ja jeszcze nie namierzyłem tego miejsca.
Nie trafiłeś w to miejsce.
Może przy wyższej, wiesz, wodzie.
Nie wiem, tak mówili, słyszeliście ci z tego
Tak, tak.
Żeglarze, tak.
żeglarze, że jest 14 metrów gdzieś.
W porcie.
Bo jutro tu zawody.
Poszedł.
Czekaj, zawrócę go. Są dwa.
Ty to? I jeden jest pod Maćka teaserem i drugi.
Tak.
Opuść trochę tego teasera.
Opuść troszkę tak. Tylko powolutku.
Teasera troszeczkę w dół.
Jest na dole. Jest teraz tam na dole kolejny. Cichutko, po cichutko.
Żebyś mu na łeb nie zrzucił.
No, minimalnie, ledwo co. Cały czas się patrzy na moją przynętę. Ale jakie kurwa kabany, ty. Zobacz, on cały czas stoi.
Cały czas tak patrzy, no, na przynętę.
Obserwuje moją przynętę.
Wyłączyłeś silnik? Stoimy?
No.
Wyłącz. Idzie.
Jebnie. Jebnie, zobaczycie.
Powinien walnąć. Idzie centralnie po rybę. Stoi pod nią.
Cicho, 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 cicho.
Ja pierdzie.
Ja stoję, patrzę. Cicho. Jebnie. Ale jestem kurwa.
Bierze.
Kurwa.
Spłoszył się.
Ja pierdolę.
Dotknął i się spłoszył.
Znowu się chlapnął, słyszałeś? Tak ogonem? Sumy. Odezwały się. Maciek, powiedz mi, masz czutkę dzisiaj na rybę?
Myślę, że coś nam wyjdzie. Takie mam wrażenie, że zaraz. Ty, no za dużo wyjść było, tak?
Było coś?
Masz rybę przy zestawie, wiesz? Może coś.
Mariuszku, jeszcze, bo ty masz jakieś złe doświadczenia tutaj. Coś ci zginęło.
Zginęła mi kurtka.
Black Cata.
<laughs> Zostawiłem kurtkę i spodnie. Zobacz, zobacz.
Słuchajcie, tak, widzę, widzę.
Będziesz miał zaraz branie.
Słuchajcie, jakby ktoś znalazł, szczęśliwy znalazca.
Masz przy zestawie rybę.
W kieszeni było jeszcze 200 zł. To te dwie stówy możecie wziąć, ale kurtkę oddajcie.
Nie. 200 zł schowałem akurat.
A, dobra, cicho. <laughs> Mario mówi, że jak wolno sumy pływają, to zły znak, znaczy nie żerują.
Czyli...
Wolisz zawsze, jak są szybsze, żwawsze, tak?
No jak tak, kurde, one są takie strasznie ospałe. Kurwa tego elektrostatyki od ciężarka.
Teraz przedłużyłeś zestaw, tak?
To zrobimy go troszkę dalej, żeby sam fluokarbon ryba będzie tak bardziej naturalnie chodziła. Zobaczymy. No widziałeś, no 4 minuty stał sum nam pod zestawem i nie pierdolno.
Mariusz powiedział, że zmieniamy miejscówkę, więc przepływamy. A tam może coś być, no? Na tej nowej miejscówce.
Widzieliśmy tam dzisiaj dwie dwójki.
Tym razem nie udało się nic złowić, ale nie poddajemy się i wracamy już za tydzień na Włocławek.